Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb.
Siemanko, z tej strony Mentrix w kolejnym odcinku z TitanFall dwa. I no cóż, skończyliśmy na tym momencie, kiedy Betty właśnie rzucił nam, no, linę, żebyś można by tam wjechać, kurde. A mi <laughs> małe grawitacji, kurde. O, kolejny ten, ciężki ładunek. Woo! Dobra, lecimy! A, jakieś roboty, kurde. O kurde!
Wykryto nieuprawnione osoby. Włączyć automatyczne zabezpieczenia.
O, o. Okej. O ty kurde! Dobra. Dobra, właśnie, żeby mnie widzieć, bo tutaj mamy ten... Yy, no, dostać się do drugiej części Włok Macallana, czy nie, kurde, nie Macallana, a Andersona. No cóż, yy, musimy jakoś to przeżyć! Uuu! Bo to jest jakiś robot zombie, kurde! Ale nie warto z nimi walczyć. Normalnie robot zombie, dobra.
Nieuprawnione osoby w budynku służby bezpieczeństwa. Intruz może posiadać zaawansowane maskowanie. Przyjąłem. Lasery włączone. Wysyłam oddział, żeby to zbadał.
Ja. O kurde! Dobra, widać, że to kiedyś było przecież to wylecę kiedyś. Ale... O. O, co jest zwłoki? O, co się tu kurde dzieje?
Uwaga! Tymczasowo aktywowano środki ochronne ze względu na nieznaczne naruszenie bezpieczeństwa pokoju.
O kurde, to jakieś normalnie jakieś przeskoki czasowe. Ale nie wolno bawić się niestety czasem, bo to może źle skutkować, kurde. Dobra, zobaczmy. Dobra, B T siedem siedem cztery, auto, autotrans, autotranskrypcja. Wyłączenie D W wojsk dowództw, nie, to jest raport sytuacyjny. Wykryto potężną, potężną eksplozję energetyczną na Tyfonie. Przychwycona łączność I M C R S. Odkrycie archeologiczne. Misja. Zinfiltrować placówkę na Tyfonie, zgromadzić informacje, o, e, odkryć źródło wybuchu, złożyć raport K M D R Sarze Briggs. Komandorze Sarze Briggs, dobra. No i mamy tutaj drugie ciało Andersona.
Wybacz, Anderson.
Dobra, bierzemy jego ten.
Dobra, ciekawy wygląd. No to teraz się pobawimy.
Zaleca się, aby personel cywilny i naukowy udał się w stronę wejścia do najbliższego schronu z powodu naruszenia bezpieczeństwa. Prosimy zachować spokój.
Pilocie Cooper, przeniosłem moje funkcje A I do tego urządzenia, aby możliwa była komunikacja pomimo zakłóceń.
A. A to świetnie.
Ostatnio widziano go w pobliżu sekcji biologicznej. Ewakuujcie resztę jajogłowych i stwórzcie wąskie gardło. Włączono dodatkowe lasery. Otoczymy go.
Kurde, wywasze te... Tam gdzieś te ptaszki. Dobra, kurde, wywasze le... Ser nic mi nie zrobił. Dobra, lecimy tędy, bo tam już zamknięte.
Centrala. Znaleźliśmy intruza, ale przemieszcza się w sposób nieprzewidywalny.
Siema!
Chwilą tu był!
Marvin zgłosić się do działu robotyki na omówienie projektu. Marvin do działu robotyki.
Dobra, załatwione. Przenośmy w czasie, kolejne przenoszenie się w czasie.
Włączam wieżyczki w południowo-wschodnim korytarzu. Mamy intruza. Jest uzbrojony i niebezpieczny. Wszystkie jednostki do południowych
A, to jeszcze tu.
wind na poziomie czwartym. Zrozumiano, centrala.
Kabum! Dobra. Idzie robot. Chodź tu, kurde. Dobra! Smacznego!
Status nieznanego celu? Leje nasza śmiło, tak jest kurna status!
<laughs> Słyszeliście go, widzowie? Kurde. Dobra. To ja też musimy wyjść. Chyba tędy, dobra. Lecimy. <laughs> Jakie słownictwo! Takie w wojsku, kurde.
Musimy uciekać.
Kontynuować operację. Test ma być przeprowadzony.
Pilocie, może nam tu pomóc fragment niepełnego dziennika Andersona. Włączam odtwarzanie.
Dziennik Andersona trzy cztery jeden.
Dobra, daj G B T.
I M C faktycznie coś znalazło. Zakrzywia przestrzeń i czas. Na pewno tego nie zbudowali, ale może to naprawiają. Nie wiem, co to, ale skutki mogą być katastrofalne.
Aha.
Bez odbioru.
No, na pewno coś odkryliśmy. Widziałem drona! Dobra, jakieś tutaj jeszcze jakieś bronie? Weźmy to, bo to jest fajne. Śmieszne! <laughs>
Jeśli nie przeprowadzimy testu Arki teraz, nie będzie już okazji. Zulu sześć, szykować Arkę do transportu.
Aha, szykuje się transport Arki. A tutaj widzę już hełm pilota. jeden na sześć, no to nieźle, dobra. A, dobra, widzę, że trzeba będzie szybko zejść w dół.
Niech ktoś mi da namiar na niego!
Dead. A, to kolejny dziennik. Dobra, weźmy.
Dziennik Andersona trzy cztery dwa. Źródło mocy zakrzywiacza nazywane jest Arką.
Hmm. A to niezły zakrzywiacz. Jakaś kula, kurde.
Chyba nie udoskonalili jeszcze obudowy. Ta jest pusta. Arka musi być gdzie indziej. Anderson bez odbioru.
Arka jest gotowa do transportu przez komorę testową.
Dobra. Co? To jest ta, to jest chyba ta arka, kurde. Musimy szybko. O ty! Kurde! Kleszcze! Gincie! Bum! Nienawidzę te kleszcze! A może to jest wolne? Kurde, nie ma. Nie ma, kurde. W sumie. Kabum! Ała. No, tutaj laserki. Żadnych laserków. Dobra, zobaczmy, co tu mamy, kurde. A, tam chyba da się jakoś... Dobra, tam trzeba iść. A, ściana ognia. Nie dla nas.
Rozgrzewać zewnętrzne pierścienie. Gdy Arka będzie na miejscu, rozpoczniemy.
A już trzeba zaczynać. Dobra, bo to, to jest taki fajny myk. Trzeba... Trzeba coś takiego, kurde. Nie, nie to skoczę. No to w jednym czasie właśnie ten. W jednym czasie jest coś takiego, a w drugim czasie coś takiego. No to właśnie to jest trzeba wiedzieć, w którym. Akurat tutaj. No to widać. Ale fajny motyw akurat. Z tym skakaniem.
O, nie się teleportujemy. Kurde, to jest za ścianą. O tu kurde. F. Ale bo chciałem skakować drania. Dobra. O kurde! Pieseły! Nie, ja wolę z nimi grać. Nie wiedziecie, kurde. Kleszcze. O ty kurde. I to jest ten kleszczem, kurde, aktywacja. O, to taka, taki specjalny dla pilota, kurde, kleszcze. Dobra. No widać, że musimy tędy iść. Dobra, bo tutaj jest taka styczność. Więc sobie trzeba teraz w odpowiednim czasie! I... O i właśnie, teraz drugi moment. Czyli trzeba dopasować się. Ja, yeah, mamy drugi, drugiego pilota. A tam jest drugi. O kurde!
Arka umiejscowiona w pierścieniach zakrzywienia. Rozpoczynamy test.
Pierścienie w mojej okolicy emitują dużą dawkę energii. Była to przypuszczalnie ostatnia lokalizacja Arki i miejsce potężnego wybuchu.
No właśnie widać, kurde to...
Plan Andersona obejmował zwiad w pobliżu aktywnych pierścieni.
Że niby co?
Jeśli uzyskamy sygnaturę energetyczną Arki, flota ruchu oporu będzie w stanie namierzyć jej położenie w teraźniejszości.
Ale to jest przeszłość. Dobra, to trzeba stąd kurde bym... Spadać. A w sumie tu jest pilota! Nie, czemu by nie wziąć? To jest akurat robot. Dobra, no to lecimy. Dobra. Jak musimy dostać się do B T, żeby, no musimy w ogóle dostać się do Arki. Dobra, zobaczmy. No jest ten moment taki ciekawy. Ała. No to musiałem boleć. Dobra, tu mamy kolejny dziennik.
Obrali za cel księżyc tej planety w ramach testu. To był tylko cholerny test. Następna będzie jedna z naszych planet. Chcą zniszczyć harmonię. Do tego przesunęli termin. Muszę wysłać te informacje Sarze.
Nie wiem, przyjrzałem się ten, jak ten, ten kurde jest ten status. No dobra, zobaczmy, co tu tam.
Ani kroku dalej, pilocie.
O!
Znalazłem i
Anderson, daj radę! Dobra, to coś. O.
O, o. Czy właśnie to było coś, co myślę? O nie, uszkodził się.
To ostatnie nagranie majora Andersona. Cooper, na podstawie twoich danych opracowałem plan.
Uuu.
Będę na zewnątrz.
Dobra, B T. A no widać, że to jest swat, kurde. No, nie zafarcił, kurde. Dobra, no to wracamy do B T. No tutaj było, no widać test. Zniszczyli właśnie swój własny księżyc ponoć. A coś tam było jakieś nagranie, ale to jest długaśne.
Uwaga! Ochrony zostali wysłani do celów cywilnych.
Kurde.
Prosimy, by identyfikatory były widoczne przypadkowej eliminacji. Dziękujemy.
Od tyłu, jak spy. Tylko to zestrzeliwujemy.
Automatyczni pracownicy ochrony. Strzelać do wszystkich celów nienależących do I M C.
Dobra. Dobra, trzynaście minut, to jeszcze trochę. Dobra, to jest ten. Odkryto Centrum Badania nad bronią I M C o nazwie Zakrzywiacz. Granica obszaru tekstowego sto osiemdziesiąt cztery metry, źródło mocy Arka, lokalizacja nieznana. Poziom zagrożenia krytyczny. Kolejny cel I M C to planeta ruchu oporu o nazwie Harmonia. Zalecenie. Zakrzywiacz nie może u-, u-, funkcjonować bez Arki. Zlokalizować Arkę za pomocą in-, identyfikacji istniejącej dan-, istniejących danych. Dobra.
Zalecam spotkanie przy pierścieniach celem analizy sygnatury energetycznej Arki.
Tak, dobrze, tak, B T. Surprise!
Nie widzę pilota!
Leszcz!
Załatwcie te kleszcze, szybko! Patrzcie w górę, pilot!
O ty kurde!
Uwaga, rzucam granat odstraszowy!
Kabum!
Nie ma go, bądźcie czujni!
Dobra, cofamy się w czasie, nie chce mi się z nimi bawić. O, B T z nimi się bawi.
Pilocie, znalazłem włącznik aktywujący pomost prowadzący do pierścieni.
O kurde!
Zaznaczam.
A, to idę do ciebie, B T, bo to jest niebezpiecznie.
Pilot Przek, wygląda na to, że działania podjęte przez ciebie w przeszłości sprawiły, że automatyczne systemy ochrony są teraz wrogo do nas nastawione.
Nie, za to nie poradzę, B T. Dobra, kolejny hełm pilota zebrany.
Dobra, chodź tu, Bity. Dobra!
Sterowanie przekazane pilotowi.
To jest kolejny ten, ten pilot. Dobra, idziemy po hełm. Idziemy po hełmik, kurde. Jak za darmo to bierę, kurde. Osa...
Przejście w tryb pilotażu.
Dobra. A więc? Zmieniamy, kurde.
Klasy Vanguard!
A ten skąd się...
<laughs> A co? Pojawił się.
Wykonać misję. Zaznaczyłem ci sterownik pomostu. Musisz go wysunąć, nim platforma testowa zakrzywiacza eksploduje.
Dzięki.
Wrogi tytan zniszczony.
I macie rdzenia salwy, kurde.
Wrogi tytan zniszczony.
Kurde, wy z Tytanem nie macie szans. Dobra, zobaczmy, co tutaj macie. O, kolejna broń do Tytana. A, zniszczmy.
Wrogi tytan zniszczony.
Dobra, zobaczmy, co to mamy? Kationa, dobra. Rozszczepiacz, karabin energetyczny. Podstawowy karabin, dobra, dobra, alt wysyłanie energii. Wy, wy, wytacze wirowa, to jest laser, mi, mi, mina wiązkowa i rdzeń laserowy. To może się przydać. Weźmy baterię. Dobra, i wychodźmy to wyłączyć, kurde. Dobra, weźmy to.
Mam gdzieś protokoły bezpieczeństwa. Rozpocząć test już!
A, to trzeba przytrzymać, dobra.
Zrozumiano. Za wszelką cenę nie pozwólcie intruzowi zbliżyć się do Arki.
Byty! Halo, byty!
Arka się przeładowuje! Ewakuować się, ale już!
Byty, halo, do mnie! Daj mi się, kurde, nie uciekaj.
Przekazuję sterowanie pilotowi.
Kurde, jeśli jestem ten, to nie mogę używać tego, kurde. Jak nie mam ten, do cofania się czasu nie mam tego. O kurde! Co się stało? Co się właśnie z tą kurka stało?
B T?
E. Bity? O kurka. O kurka, byty! Halo, rusz się! Halo. A to mnie wyrzuciło. On mnie chyba wyrzucił.
Ale czy to właśnie cały czas się ten? No to wygląda, że to jest ca- cały czas no się zatrzymał. I możliwe, że właśnie przez nas właśnie powstał ten wybuch. Słuchaj, jak w poprzednim odcinku ten mówił B T, on jutro swój własny ten, yy, sygnaturę w tym obszarze. Więc możliwe, że to właśnie on był ten sam. W przeszło-, w przyszłości, kurde. O, jakieś zakłócenia. Arka! Dobra, lecimy po to. Kurde. Nie, trzy, dwa, jeden, siedem. Skanowanie w toku. Dobra. Co tu się dzieje? O kurde, co tu się właśnie stało? Ojej.
Dobrze, pilocie.
Ptaszek.
Skan zakończony. Zgodnie z odkryciem Andersona, I M C chciało zniszczyć planetę Harmonia pełnowymiarową wersją tej broni. Pilocie Cooper, to jeszcze nie koniec podróży. Musimy przekazać te dane flocie.
No rozumiem, dobra. Dobra, czyli wszystko mamy. Dobra. Znalazłem ciało Andersona, poległ w boju. Musimy dokończyć jego misję. I M C niedawno przeprowadziło test swojej broni. Zakrzywiacza. Za co odbrali jeden z księżyców Tytana i starali, starli go na proch. A po dopiero, a to, to dopiero prototyp. Finalna wersja broni zostanie użyta przeciwko planetom kontrolowanym przez ruch oporu, co musi nas do poddania Keresów. Harmonia jest pierwsza na liście celów. Musimy jak najszybciej przekazać dowództwo ruch, dowództwu ruchu oporu te informacje. B T uważa, że wystarczy nam do tego nadajnik międzygwiezdny I M C. No i to zrobimy akurat w następnym odcinku. Dziękuję, że byliście, oglądaliście i tak dalej. No i co, widzimy się w następnych odcinkach, więc yy, no łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, podajcie no, no inne też filmy, też są też, też inne serie, na przykład Standoff, no Team Fortress dwa, Scrap Mechanic, który kiedyś wkrótce będzie kolejny odcinek. I no cóż, yy, napiszcie też, napiszcie też w komentarzu, gdy tam skomentujecie hashtag byłem do końca, to przypnę wam nowa, przypnę wasz komentarz. No i cóż, no widzimy się w następnych odcinkach, więc cześć.